Witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś taki szybki filmik z nowych nabytków. Tak jak mówiłem ostatnio, że wam nagram i też straty. Przyszła do mnie paczka dzisiaj. Wczoraj do mnie przyszła tamta paczka. Tu mam paczki przygotowane obydwie do wysyłki. Tylko jeszcze nie ma, bo w poniedziałek będę wysyłał. Tutaj są papugi, ta co ostatnio była na odcinku, co sobie lata, to już jest w klatce. Tam są dwie jeszcze. I tak, tu mam wkrętarkę. Już sobie odkręciłem, mam tylko na jednej śrubie. Więc idę i zanim wam wypuszczę, to wam jeszcze powiem, że kupiłem to, co kupiłem wczoraj, to jest ten sam gatunek. Więc możecie się domyślać, co kupiłem. Bo kupiłem, to są jeden gatunek, i samiec i samica. Więc idę wam pokazywać. Jest już tu przy klatkach. Zaczniemy od tych złych rzeczy, czyli od strat. Strata jest taka, że samiec niebieski złoty pastel padł. I go po prostu już nie ma, niestety. No szkoda, już mi padł z 2 tygodnie temu. A tu mamy nowy nabytek, jest u niego w klatce. Samiec Maynarda żółtobrzuchego, pióro mu się tylko tak poszypiło to jedno. Powiem wam, że jest krótki, ale jest bardzo taki masywny. No więc tam już wiecie po prostu, co jest. Bo tutaj jest to, co było, tutaj są złote. Wrzucę wam może taki filmik króciutki, jak byłem z oswojoną papugą tutaj z tą falistą. Jak wszystkie przyleciały złote pastele, bo był ciekawy, co to jest. Teraz odkręcam, wypuszczę i wam pokazuję, co i jak tutaj mamy. Otworzę już budkę. Teraz tylko czekać, aż wyleci. Zrobię cięcie i pokażę wam, jak wyleci. Tutaj mamy samiczkę, która nam wyleciała już. Bardzo ładna, ruchliwa. Podoba mi się bardzo, powiem wam. Ona nie jest do tego samca, tylko do tego, co ja miałem wcześniej. Bo miałem rodzeństwo, więc musiałem dokupić dwie sztuki. Udało mi się, już mam dwie pary skompletowane jakby. Mam dwa samce, dwie samice. Potem jeden samiec już poszedł do znajomego, bo samicę sobie znalazł. No, a tutaj są, tu jest ten mój. Moja samica i tam jest samiec.
Wejdę wam pokażę. O, tutaj jest mój samiec. I tam jest samica. A tutaj są jeszcze ptaszków. Tutaj część ptaków już jest zarezerwowana, będzie wysłana. To będą, to jest ten samiec po prawo. Ten królewski czerwony pastel dla jednego z widzów. I drugie ptaki to jest para bladogłowych. Została mi właśnie ostatnia i ostatnia para jedzie do jednego pana. Więc zostały mi samce i samice, ale z jednego gniazda. No i ten samiec mój z tamtego roku, więc jak coś to pisać. Tutaj mam jeszcze tego samca. On jest na sprzedaż. Ten pastel. Na sprzedaż jest jeszcze... O! Na sprzedaż jeszcze jest koza, ale koza to już tam swoją drogą. Ten samiec niebieski, znaczy czerwony pastel. Bardzo ładny. Samiec czerwony standard. Ta samiczka u mnie zostaje. Jeszcze jest samica albino, jak tam widzicie, białolica. I jeszcze jest samica czerwony pastel. Tylko jest w piwnicy, bo jest jeszcze nie oddzielałem ich. Choć one już są samodzielne, tylko nie mam gdzie ich oddzielić. I tyle na ten czas, bo wszystkie jeszcze młodych zostawiam. Więc to jest na razie na sprzedaż. Klatki już są w miarę zrobione, te nowe, więc może wam też nagram. Znaczy już 5 klatek mam skończonych. Muszę tylko miski pomontować, kupić je najpierw pomontować i potem tylko wpuszczać, ale chcę sobie skończyć całą już tam, całą swoją jakby siedzibę i dopiero wpuszczać ptaki. No więc jak coś, to zostawcie łapkę w górę, subika i napiszcie, jak wam się podobają nowe nabytki. Cześć, do następnego. Bo zależy tak jeszcze przerwę, bo jeszcze będą nowe nabytki, na pewno. Do tego samca, samica będzie. Jeszcze będę chciał kupić kilka rozeli królewskich, oczywiście zobaczymy, co to będzie. Więc czekajcie i do następnego. Cześć.